Witam was, moi kochani, niezwykle serdecznie w kolejnym już dziewięćdziesiątym ósmym odcinku z serii Pogromcy Mitów na moim kanale. Ja jestem Hubson, no i dzisiejszy film zaczniemy sobie od porady życiowe. Jeżeli pożyczysz ziomkowi piętnaście złotych na barmańską i nigdy więcej go już nie zobaczysz, to była to naprawdę dobra inwestycja.
No shit.
I nawet powiem wam, że kiedyś miałem taką sytuację z tym, że wówczas ta inwestycja kosztowała mnie stówkę, także troszkę było mi ogólnie smutno. Niemniej nie ma co tego rozpamiętywać, bowiem przechodzimy sobie do Suchar Dnia. W jaki sposób seksoholik lubi płacić najbardziej? Zbliżeniowo. No a tymczasem przechodzimy sobie do sugestii, która ponownie jest związana z tą miejscówką, gdzie stacjonuje wojsko i z której to kradliśmy sobie Lewiatana. Otóż Erman D G jeden napisał, że tam jak sobie podjedziemy Patriotem, czego żeśmy jakby nie było jeszcze nie testowali, to wówczas ta brama na pewno się otworzy. Zatem jak na pewno to na pewno, postanowiłem sobie to w takim razie sprawdzić i jak się okazało, rzeczywiście Patriotem możemy tam wjechać. W sensie brama się po prostu otworzy. Jeżeli chodzi o ten krótki, sympatyczny wstępik, to byłoby na tyle. Zapraszam jak zawsze na szybką reklamę, no a potem lecimy z tematem. Nie bądź ameba, no i kupuj na Eneba. Hell yeah! Jeżeli aktualnie znajdujesz się na takim etapie życia, że szukasz jakiejś gry komputerowej, to koniecznie powinieneś zapoznać się z serwisem eneba kropka com. Możesz tam między innymi właśnie zaopatrzyć się w gry komputerowe, często w całkiem zachęcających cenach. Aktualne promocyjne nowości znajdziesz w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, także warto tam co jakiś czas zerkać. No i oczywiście w opisie, znajdującym się poniżej, zlokalizujesz wszystkie potrzebne linki. Nie bądź ameba, no i kupuj na Eneba. Hell yeah! Niektórym samochodom w G T A San Andreas możesz przebić opony, wykorzystując do tego nóż. W przypadku twojego ulubionego Admirala to raczej nie zadziała, ale w przypadku Monster Trucka już powinno. Zajebiście, w to nie wierzę. Serio, wydaje mi się, że tego typu mechanika w G T A San Andreas w ogóle nie wchodzi w grę, ale być może się mylę. Tak czy inaczej, na początku przetestujemy sobie to wszystko na przykładzie mojego ulubionego samochodu, który jest wykorzystywany niezwykle często w serii z Pogromców Mitów, czyli właśnie na przykładzie Admirala. I tak by the way, dzisiaj badamy sobie mity na wersji totalnie podstawowej, z uwagi na to, że mity, które sobie wziąłem do tego odcinka, naprawdę, jeżeli chodzi o werdykt, mogą być mocno zaburzone, gdybym wykorzystywał wersję gry, którą wcześniej sobie wykorzystywałem. No fuck, jeszcze policja mi się tu napatoczyła. Jak doskonale widzieliście, chyba będziemy potrzebowali lekkiej pomocy przy badaniu tego mitu, ponieważ C J, gdy uderza z noża, to nie może być w kucnięciu, że tak sobie to nazwę, i za każdym razem, kiedy uderzamy właśnie z noża, to C J po prostu wstaje. Także podniesiemy sobie nieco tego Admirala może w taki sposób, o ile w ogóle będzie to wykonalne. Myślę, że chyba tyle powinno względnie wystarczyć, także przechodzimy sobie oczywiście do próby numer jeden.
Jak mogliśmy zauważyć, to nie ma żadnego efektu, który no, wskazywałby na to, że ta opona została przebita. Natomiast z uwagi na to, że może być to wina samego G T A San Andreas i braku takiego efektu, to zobaczmy sobie, czy ta opona rzeczywiście jest cała. Wszystko na to wskazuje. Bowiem gdy przebijemy sobie oponę z pistoletu, to raz, że jakiś tam efekt się pojawia, to dwa, szybko możemy zauważyć, że opona została po prostu przebita. No i właściwie to chyba tyle. No ale rzekomo ma to wszystko zadziałać na przykładzie Monster Trucka, którego mamy tutaj, a ja sobie jeszcze ponadto zespawnowałem dozera, ponieważ on też ma te koła dosyć duże i być może też na nich nóż zadziała. Na początku zobaczymy sobie oczywiście Monster Trucka, czy tutaj cokolwiek się wydarzy. Podobnie jak w przypadku Admirala, nie mamy żadnego efektu, który wskazywałby na to, że tej oponie coś się dzieje, ale dobra, spoko. Wykonajmy sobie jeszcze może ze dwa ciosy, wbijmy do tego Monster Trucka i zobaczmy, czy opony aby na pewno się nie uszkodziły. W takim razie przed ostatecznym obaleniem tego mitu zobaczmy sobie jeszcze do zera i czy tutaj będzie to wyglądać jakkolwiek inaczej, ale wydaje mi się, że też nie. Zobaczmy sobie jeszcze tę, tę oponę z przodu. Wsiadłem sobie właśnie do dozera i jak możecie doskonale zauważyć, kompletnie oponom nic się takiego nie stało. Także moi drodzy, no dla mnie sprawa jasna, mit możemy sobie obalić. Ogień dłużej utrzymuje się w lesie niż na pustyni bądź asfalcie. Nie ukrywam, że odnośnie tego mitu też mam spore wątpliwości, ponieważ no gdyby to był Far Cry, może nawet gdyby to było G T A pięć, to jeszcze spoko, byłbym skłonny w to uwierzyć. Natomiast w przypadku G T A San Andreas coś mi się wydaje, że czy to jest asfalt, czy to jest pustynia, czy to jest las, to i tak taki przykładowo Mołotow będzie palił się dokładnie tyle samo czasu. Natomiast powiem wam, że trzymam kciuki, że się mylę i że za chwilę okaże się, że jest zupełnie inaczej niż mi się wydaje. Wow, jakiś unique stunt jump chyba tutaj był, nawet tego nie wiedziałem. Tak czy inaczej rzucamy sobie Mołotowa i zobaczymy, ile ogień tutaj będzie się palił. W ogóle to chyba walniemy sobie próbę na podzielonym ekranie, ponieważ to będzie coś, co nam najlepiej pokaże, jak to wygląda. Zmierzymy sobie dokładny czas i tak dalej, no i będziemy mieć dokładne porównanie.
Gdy uderzysz samochodem w pień drzewa albo strzelisz w drzewo z rakietnicy, to spadną z niego liście. Czy będzie to zajebista ciekawostka, czy będzie to totalny fake? Przekonajmy się. Ogólnie, moi kochani, to wydaje mi się, że gdybyśmy walnęli samochodem w prawdziwym życiu z dużą prędkością w drzewo, to jakieś tam liście by spadły, no i podobnie byłoby w przypadku rakietnicy. Czy twórcy o tego typu szczegóły zadbali w grze G T A San Andreas? Za chwilę się dowiemy, ale na początku potrzebujemy jakiejś tam rakietnicy. Także właśnie dodałem sobie ją do swojego ekwipunku, no i zobaczmy, co się stanie, gdy walniemy w drzewo. No i to jest w ogóle mega ciekawa sprawa, bo zobaczcie, że jak uderzymy w drzewo, to jakieś tam odłamki tak jakby z tego drzewa wypadają. Tak jakby uszkadzała się kora albo coś w tym stylu, tak bym przynajmniej powiedział, jakbym miał to tak wstępnie oszacować. Liście to może nie są, bym tak tego na pewno nie nazwał, ale jakieś tam odłamki z tego drzewa, tak jak wspomniałem sekundkę temu, na pewno wylatują. No dobrze, zobaczmy sobie zatem, jak to będzie wyglądać w przypadku samochodu, gdy uderzymy sobie właśnie samochodem w drzewo ze stosunkowo dużą prędkością, co jak widać może nie być takie łatwe. No i teraz to ogólnie jakieś tam odłamki też się pojawiły, ale to chyba były odłamki naszego samochodu, tak mi się wydaje. Zobaczmy sobie raz jeszcze. Wydaje mi się, że w przypadku samochodu mamy sprawę jasną, ale mega ciężko mi jest ocenić to z tą rakietnicą. Co się dzieje, gdy właśnie jakiś tam pocisk trafi w drzewo? Czy to są odłamki kory? Czy to może rzeczywiście można uznać za liście? Mega ciężko mi po prostu powiedzieć, dlatego chyba tutaj akurat w przypadku tego mitu poproszę o waszą pomoc. Także po prostu dajcie znać w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Ewidentnie coś jakby z drzew wylatuje, ale co to jest? No troszkę ciężko powiedzieć. Jest jedno miejsce, gdzie możesz zatrzymać pociąg w G T A San Andreas samochodem. Jest to przejazd koło Mili Perkins, gdzie wystarczy, że zablokujesz przejazd, przykładowo wozem straży pożarnej. Wydaje mi się, że prawdziwy fan G T A San Andreas, który nigdy nie próbował zatrzymać pociągu, nie może nazywać się prawdziwym fanem tej gry, ponieważ no ja chyba próbowałem ze sto tysięcy razy, wszystkie próby zakończyły się fiaskiem. No i osobiście nie sądzę, że ta próba, którą za chwilkę będziemy sobie wykonywali, będzie inna.
Natomiast gdy ten mit przeczytałem, to przypomniało mi się, jak ten przejazd kolejowy koło Mili Perkins wygląda, jakie jest tam ułożenie tych wszystkich siatek, gdzie możemy sobie tego całego fire trucka postawić, żeby to jakkolwiek miało sens. No i rzeczywiście powiem wam, że jeżeli pociąg w tym momencie będzie nadjeżdżał z prawej strony, czyli w sensie z tej, no to rzeczywiście jestem ciekaw, co może się wydarzyć. Także stawiamy sobie wóz straży pożarnej jak najbliżej tutaj tego miejsca, czekamy na pociąg, no i zobaczymy za chwilę, co się ciekawego wydarzy. Tak coś właśnie czułem. Mit możemy sobie obalić. Jeżeli zaczniesz robić bączki w San Fierro w mglistą pogodę, to dym z opon będzie w kolorze nadwozia. Testowane niedaleko klubu Jizziego. No to Chyży zapodał niezłego mita, co? No, wydaje mi się, że tutaj też może być całkiem ciężko, żeby to uzyskać. No ale z uwagi na to, że to rzekomo testował i że rzekomo mu to wyszło, no to wypadałoby to też zobaczyć, ponieważ może być to całkiem ciekawe odkrycie po prostu. Wziąłem sobie chyba najbardziej oczo Mm, mm, kolor, jaki był w całym Transfenderze. Lecimy sobie niedaleko klubu Jizziego gdzieś tam zaparkować. Myślę, że po prostu pod samym klubem to sprawdzimy. No i zobaczymy, czy kolor dymu, który będzie wylatywał spod kół naszego pojazdu, będzie żółty. No bo gdy aktualnie sobie to testuję, to jak możecie zauważyć, no ten kolor jest taki, jaki chyba być w miarę powinien, ale no być może w tamtej lokacji będzie to wyglądać ciutkę inaczej. Żeby nie było żadnych wątpliwości, wpiszemy sobie kod na mglistą pogodę i co więcej, żeby była pewność, że ta pogoda jest mglista, no to ponadto mamy jeszcze syreny na moście Gant Bridge, które uruchamiają się tylko wtedy, kiedy jest mglista pogoda w grze.
I think I'm in love. Do you think this gray
A myślę, że słychać je doskonale. Włączyłem sobie na chwilkę trzydzieści F P S ów, żeby te bączki bez problemu wykonywać, ponieważ jak F P S ów jest za dużo, to no z bączkami jest problem. Natomiast tak czy inaczej, jeżeli chodzi o badany mit, jak doskonale widzicie, kolor wylatujący spod kół naszego pojazdu, właściwie to kolor dymu, dalej jest y, takiego koloru, jakiego być powinien, czyli takiego no mocno ciemno-szarawego bym powiedział. Także moi kochani, jak dla mnie niestety jest to kolejny mit tego odcinka, który możemy sobie obalić. Zapraszam Was, moi drodzy, na wcześniejsze odcinki z Pogromców Mitów oraz jak zawsze dziękuję patronom za wielką pomoc w tworzeniu tego kanału. Słyszymy się niebawem, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!